Kurwa, zapowiada się znów kolejny jebany, nudny dzień. Trzeba te kurwa oczy otworzyć. Jak kurwa jasno. O, zaczyna lagować. Zawsze od rana są lagi. Kurwa mać, to jest jakaś choroba let's playerów chyba. No takie lagi, żeby to chuj szczelił. Kurwa, chyba będę musiał się zresetować. Czekajcie, ja chyba się O Jezu, jak zaczęło lagować! Kurwa, nie widzę lampy. Kurwa, kurwa, daj, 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 daj. O, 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 idzie, idzie, idzie. Aaaa! Zresetowany. Wstajemy. Jezus, jak ciężko wstać z tego ciepłego łóżka. Cała kołdra opipcona od psa. Nie wiem, czemu patrzę po suficie. Może jakiś nienormalny jestem. Dobra, wstajemy. A i zagadka się wyjaśniła, co tak całą noc śmierdziało w pokoju. No ale co zrobić? Trzeba wstać i się ogarnąć. O, cel obrany. Misja numer 1. Ubrać spodnie. Nie, no jeszcze nie śmierdzą dupą, więc mogę je założyć. Dobra, zobaczymy, co jest u Janusza. Czy śpi jebany, czy nie? Co on... O, jest jebany kicaj. Uszy nastroszył. Wypadałoby go pogłaskać. Chodź tu. Janusz! Janusz! O ty suko. Spróbuję go wziąć z nienacka. Kurwa, patrzy na mnie czy nie patrzy? Chuj wie, bo on tak oczy ma na bokach, to nie wiadomo, czy na mnie patrzy, czy na szafy pierdolić. Idziemy do ubikacji. Światło. Jest mój tron. Dzień dobry, kotku. O, jak dobrze, kurwa. Jezus, jaki on duży. Żelazna bestia. O, i teraz za dużo razy, żeby nie oczepać, żeby nie było, że się nim bawię. No dalej. A nie, chciałem prutnąć, ale się nie udało. Umyjemy zęby. Z ryja mi wali, jakbym psa po dupie lizał. W sumie nie wiem, jak to jest, ale wali. Nie wiem, czy to od kaw, czy od czego, no ale kit, umyjemy zęby. To jest chyba normalne. Coś tak szczerze do tego kurwa lustra, jestem jakimś idiotą, narcyzem. Po co ja tańczę? A, bo muzyka mi w głowie napierdala bas. I jakie szybkie ruchy.
Lollipop w głowie leci. Dobra. Jeszcze tylko trochę na dole. Aha. No, przelecimy lewa, prawa strona. Teraz mordę opukać. No kurwa, dzień jak co dzień w sumie, nie? Każdy podobnie robi. No ale dobra, jak już umyłem zęby, wypadałoby zrobić coś do pierdolenia. Przy tej mojej diecie to prawie nic zjeść nie mogę. Co pies żar? Obiad. O, popcorn. Albo nie, bo jakbym zjadł popcorn i poszedł na ubikację, to by sąsiedzi myśleli, że rozpoczęło się powstanie listopadowe. Co tu robi Zuzi plecak? Dobra, atakujemy lodówkę. Misja numer 2. Przygotować sobie jedzenie. Ach, biedronka. Ale bez węglowodanów. Więc mogę zjeść sobie plasterek. Mleko? O tak, do kawki. Coś jeszcze mogę zjeść? Cie, no przy mojej diecie nie za bardzo. A czemu to jest żarcie dla psa? A pierdolić, w sumie co to mnie obchodzi? Nie no, nie ma chleba, kurwa. Co to jest, waza? Nie no, na to gówno to sera nie położę. Dobra. Najciekawsze zajęcie od rana. Zobaczyć, jak się woda gotuje i zrobić sobie kawę. A jeszcze szklanka. Ci chyba są umyte. Chyba jest czysta. Ale czemu te boki są takie? Aha, faktycznie przy mojej diecie cały czas jestem głodny, to mogłem przez przypadek ugryźć szklankę pijąc kawę. No okej. No to robimy kawkę. Jest bez węglowodanów? Nie no ma, ale to jest na 100 gram. Ja w sumie tego łyka biorę do kawy, to nawet nie odczuję. Gotuj się szybciej. O, dochodzi, dochodzi. Bardzo ciekawe zajęcie. Już prawie mamy zagotowaną. Te, bulgotaj, bulgotaj. Jaka zamieć tam się zrobiła, wy to widzicie? Ciocio, gotuje się? O kurwa, tej dziura... Co to było? Chyba będę musiał nową mikrofalę kupić. Dziura była. Okej. I teraz quest numer 3. Donieś kawę, nie wylewając jej. O, ale mi się kurwa ręce trzęsą. Co ja robiłem? Przecież ja nie piję.
Prowadzę zdrowy tryb życia, a łapy mi się kurwa trzęsą? No ale chyba doniosę. Na razie jeszcze nic nie rozlałem. Jest dobrze, jest dobrze. O, widziałem metę. Już, kurwa, jeszcze parę kroków. Jezus, jak mi się łapy trzęsą. Ach, kurwa, quest niezaliczony. No ale trzeba zobaczyć, co jest w telewizji od rana. Dalej, odpalaj się. Po co piszesz, że LG? Przecież widzę, kurwa. Co to jest? Aha, satelita się zawiesiła. Gdzie jest ten drugi pilot? No. Nie no, jeszcze Fox Life nie działa. Co to ma kurwa być? Nie no, chyba się nie włączy. Dobra, jedziemy na Comedy Central. Ile to było? 52, to kanał wyżej. Ta, ale ma cycki. Ciekawe, czy z nią jest jakiś sextape nagrany. Muszę się mistrza na TS-ie zapytać, kurwa. On takie rzeczy wie. Ekspert od porno. Okej, zrobimy 1000 pompek. Od rana dla zdrowotności. Tak, Szymon, nie poddawaj się, głowa do góry i dupa do góry. I jedziesz, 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 siła musi być, klata musi rosnąć. Tak, teraz nikt nie zauważył, że dodałeś klip drugi, żeby myśleli, że zrobiłeś 1000 pompek, a tak naprawdę zrobiłeś tylko 20. Ale rób, rób te pompki, rób. Ale burdel. Trzeba kompa odpalić. Ale to jest kurwa syf. Baba mogła czasami tu posprzątać. O Jezus, jak mnie ścisło. Szybko do ubikacji, szybko. O! Kurwa, dlaczego mnie tak karzesz, Boże? Opuść me ciało, szatanie! O! Kurwa, po wysraniu się nie umyłem zębów. Na razie cześć pompa. Tak wygląda poranek IsAmU.